Newcastle w latach sześćdziesiątych był miastem dzieci bawiących się na podwórkach i podziemnych tunelach. W tym świecie dorastała Mary Bell, drobna, cicha dziesięciolatka o poważnym spojrzeniu. Jej dzieciństwo było naznaczone przemocą i zaniedbaniem. Matka często ją odtrącała, a w domu panował chłód i obojętność. Mary uczyła się ukrywać emocje, obserwując dorosłych z dystansem.
Zobaczycie, coś złego się stanie.
Nazajutrz ginie czteroletni Martin. Jego ciało zostaje znalezione w opuszczonym domu. Policja początkowo mówi o nieszczęśliwym wypadku, lecz wśród sąsiadów rodzi się lęk. Dorośli zaczynają trzymać dzieci bliżej domu. Mary patrzy na miejsce tragedii z chłodną ciekawością. Kilka dni później do szkoły włamuje się ktoś i zostawia notatki: zrobiliśmy to, ja to zrobiłam. Nauczyciele lekceważą sprawę. Dopiero gdy trzyletni Brian zostaje znaleziony martwy na nieużytkach z ranami zadanymi nożyczkami, społeczność ogarnia panika.
Czy znaleźliście tę dziurkę w jego brzuchu?
Tylko sprawca znał ten szczegół. Podczas przesłuchania Mary plącze się w zeznaniach, oskarża innych, broni się rozpaczliwie.
On był już martwy, kiedy tam poszłam. Nie zrobiłam mu tej dziurki.
To wystarcza, by odkryć prawdę. Mary Bell zostaje skazana za śmierć obu chłopców. Newcastle pogrąża się w żałobie i zadumie. Jej czyny zburzyły poczucie bezpieczeństwa, pokazując, że zło może kryć się nawet w dziecku. Po latach Mary opuszcza ośrodek poprawczy, żyje pod nowym nazwiskiem. Dziś jej historia pozostaje ostrzeżeniem, że dziecięca niewinność potrafi być tylko pozorna.